Na klawiaturze, podkładce i myszce mam ustawiony zielony stały kolor, bo mnie uspokaja, bo lubię go. A nagle odpalam sobie grę na Steamie i... Wow, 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 wow. Dzień dobry, hej, hej, ja jestem Chludek i na samym początku filmu chciałbym zacząć od trzech ważnych ogłoszeń, które powinienem dać na końcu, ale nikt nie ogląda filmów do końca, więc zrobię to teraz. Po pierwsze, subskrybujcie kanał. Po drugie, dziękuję Tyson za miniaturkę, jesteś w tym świetny. I po trzecie, na Steamie można pobrać darmową, otwartą betę Iron Harvest 1920+, o której będziemy sobie teraz rozmawiać. No dobra, więc zapytacie, czym jest Iron Harvest. W skrócie jest to RTS w klimacie dieselpunka. Jeśli miałbym w skrócie powiedzieć, co to jest dieselpunk, to jest lata 20., 30., 40. ubiegłego wieku. Tylko że zamiast czołgów mamy mechy i to jest taka główna różnica, nie? Gra oferuje nam kampanię dla jednego gracza. Mamy trzy główne frakcje, czyli Saksonów, Ruswietów i Polanie, które są odpowiednikami naszej Polski, Rosji i Niemiec. Kampania dla jednego gracza posiada po 7 misji z każdego kraju, państwa, mocarstwa. Jak zwał, tak zwał.
Wait, what do you mean I can't join you?
Girls can't throw or run fast. It will be unfair to the team you're on.
Oh, that's not true.
What are you going to do about it? Cry?
Cry, baby!
Let's go! I'm the Polanians!
That's so unfair! No, I'll show them! I see one!
Hmm?
Kampanię Polanii, czyli Polski, zaczynamy jako Anna Kos.
Over there?
I naszym głównym zadaniem jest obrzucić śnieżkami pięciu chłopców, którzy nas dręczą.
Piece of cake. Gotta be quick. Take this!
Hop.
Over there? Fire away! This way!
Mamy pierwszego chłopca.
Attack!
Rzucamy w niego śnieżką.
Ow, hey!
You're dead!
Ambush! Take cover!
Dobra.
Hey! She's not even playing! Fail!
One down, four to go.
Żartowałem sobie. Kampania wprowadza nas, pierwsza misja w mechanikę gry, jak się atakuje, jak się porusza jednostkami. Nas to nie interesuje. Przejdźmy dalej. Zanim dojdę do najważniejszego, chciałem jeszcze powiedzieć wam kilka ważnych rzeczy. Mianowicie gra premierę ma 1 września. Będzie można ją kupić na Steamie, Gogu. Nie wiem, czy będzie wydana też w sklepach. Tego jeszcze nie wiem. Na razie w becie mamy angielską wersję językową i napisową, nie można tego zmienić. Podobno wersja polska też ma być i to z pełnym dublingiem. Ma być też wersja niemiecka, no bo Niemcy są producentami tej gry, więc to nas akurat nie dziwi. Oprócz kampanii będą też misje, gdzie są różne challenge do wykonywania. Podobno można będzie je robić w kooperacji. Tutaj mamy różne bonusy, czyli stracimy mniej niż ileś tam jednostek. Nasze jednostki są ranne na starcie. Będziemy dostawać za to medale i pewnie jakieś różne nagrody. Nagród i takich rzeczy za bardzo nie można zobaczyć, bo to wszystko będzie w profilu. Przepraszam, nie tu, tylko tu. A profil jeszcze w becie jest niedostępny. Do zdobywania będą różne osiągnięcia. Levele frakcji, jak już widać, Polania, Ruswiec, Saksony. Pewnie różne... O, tutaj mamy ligę, dywizję. To z rankingów w multiplayerze. Pewnie różne portrety będą też do wyboru. O, są achievementy też niedostępne jeszcze, kolekcje. Może jakieś skórki się pojawią i tak dalej, inne ramki do gry. Ha! I nie dodałem najważniejszego. Cena gry to jest około 200 zł. Dobrze więc, wydaje mi się, że to co najważniejsze już powiedziałem. Przejdźmy do tego, co liczy się dla nas w RTS-ach, czyli multiplayer. Mamy quick match, oczywiście tryby 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3 i custom gamesy. Ja, żeby pokazać wam rozgrywkę, odpalę sobie custom gamesa z jakimś botem najlepiej. A to i easy. To wszystko jest nieważne. Damy sobie Jakąś tam mapkę i lecimy. Przechodzimy do wybierania frakcji. Mamy Polanię, Saksonów i Ruswiet. Tutaj wybieramy bohatera. Mamy Annę Koch i Lecha Kosa. Weźmiemy sobie Annę. Czyli mamy wybraną frakcję, mamy wybranego bohatera. Tutaj wybieramy dwa poziomy rezerw. Mamy ileś tam monet, dokładnie 6. Możemy je wszystkie wykorzystać. Każda kosztuje inną ilość. Każda jednostka kosztuje inną ilość monet. Weźmiemy sobie riflemanów. Weźmiemy sobie anti-armor gunnersów w rezerwie drugiej. Mamy tylko dwa punkty, już weźmiemy sobie łowcę. To jest takie wsparcie, jak było. Przejdę do rzeczy. Gra mocno, bardzo mocno bazuje na Company of Heroes 2. Na pewno kojarzycie gierkę. Był to klasyczny RTS. Jest trochę uproszczona, bo rozbudowy bazy... Nie można tego RTS-a porównać na przykład do Warcrafta trzeciego czy Starcrafta drugiego, bo tutaj jeśli chodzi o rozbudowę bazy, to
What can we do?
You have orders?
mamy headquartersy, z którymi zaczynamy i nasi inżynierowie mogą zbudować nam baraki i workshop. Są dwa budynki, które budujemy tutaj w bazie.
Need something done?
Uh-huh.
Oczywiście tak samo jak w Company of Heroes przejmujemy sobie punkty na mapie.
Got it.
W tym wypadku mamy oil pumpy i iron miny, czyli
New orders for us? We'll do it.
Fall in.
kopalnię żelaza i
Engineers assembling.
wydobywanie ropy, diesla. To jest to, co mówiłem na początku, ten diesel punk, nasze mechy.
What's the plan then?
Wow, idźcie tu.
Gladly.
Nasze mechy chodzą wszystkie na diesla, dlatego diesel punk.
What can we do?
Więc w headquartersy produkujemy sobie jednostki i przyzywamy te dwie rezerwy, które wybraliśmy na początku. W Company of Heroes mieliśmy drzewko talentów do każdej frakcji,
This pump is ours now.
gdzie mogliśmy sobie przyzwać
What is it? Got it.
różne pakiety wsparcia, czy to jednostki, czy to jakieś tam zrzuty uzbrojenia, zwiady na mapie. Tutaj mamy rezerwy, które
Need something done? What's the plan then?
wybieramy na samym początku i później w czasie gry możemy je sobie przyzwać, osiągając odpowiedni
We're on it.
Look sharp now.
poziom.
Need something done?
Więc rozbudowa bazy jest na poziomie
Engineers do it better.
nijakim, w sumie żadnym, bym powiedział, ale w tej grze chyba nie chodzi o to, żeby rozbudowywać bazę, tylko żeby zagrywki robić taktyczne na mapie.
More iron for Yeah?
Są też zasoby albo skrzynie z bronią do zdobywania tutaj na mapce rozrzucone, oprócz punktów do przejmowania.
We'll do it.
What can we do?
Przyzwiemy sobie kolejnych inżynierów.
Engineers assembling.
Tu już przejmują nam oil pompa, zaraz weźmiemy sobie weapon crate, to jest...
You have orders?
To nie, olewamy, bierzemy oil pompa.
Position captured. Well done, boys.
Ale oprócz skrzyń z bronią są
What's the plan then?
też zasoby. Na przykład tu mamy Iron Stockpile, czyli zdobędziemy sobie więcej żelaza.
We'll put these to good use.
What is it?
Tutaj są granaty, jak je podniesiemy, to nasza jednostka będzie dodatkowo posiadała umiejętność rzucania granatami.
Grenades! Grab all you can!
Zaraz zbierzemy...
Grenadiers standing by.
O, pojawił nam się tutaj w prawym dolnym rogu skill Throw Grenade, czyli rzut granatami.
Polania's finest standing by and ready to dig in. Right away!
Mamy inżynierów.
You have orders? This pump is ready to serve Polania.
Rozbudujemy sobie naszą bazę, czyli baraki.
It won't build itself.
Oczywiście inżynierowie mogą też postawić barak. Outpost, czyli taki bunkier. Nie barak, tylko bunkier, bardziej bym powiedział. Na pierwszym levelu jest to bunkier, do którego możemy zapakować jednostki. One z niego strzelają. Później po ulepszeniu ma Heavy MG, czyli Machine Gun. I na trzecim uzbrojeniu jest już to działko przeciwpancerne.
More
More iron for Polania.
Dobra, tutaj mamy oil, sobie zbierzemy.
sandbags to fill? We're sure to need it.
Nie będę tej rozgrywki prowadził do końca, tak wam tylko pokażę
Need something done? Engineers do it better.
Building finished.
wszystkie możliwości.
What's the plan then?
Jeszcze nie mam surowców, żeby postawić. O, pokażę wam takie pierdołki. Można robić worki z piachem, żeby zapewnić osłonę naszym jednostkom.
Every job matters. You name it, we'll build it.
Tutaj sobie zbierają.
Pressure steady.
W Company of Heroes można było ulepszać te budynki inżynierami.
More sandbags to fill?
Teraz każdy budynek możemy ulepszyć samodzielnie, po prostu klikając ulepszenie na nim.
This pump can do better.
Need something done? Watch your step.
Tak samo jak w Company of Heroes możemy wchodzić do różnych budynków i z nich prowadzić walkę, ostrzał na przeciwnika.
You name it, we'll build it. We'll put these to good use.
Z taką różnicą, że tutaj nie możemy z tych budynków zrobić mini bazy. W Company of Heroes można było te budynki przekształcić w coś na wzór bazy i tam produkować i regenerować jednostki.
More sandbags to fill?
Tutaj tego nie można.
You have orders?
Czyli używamy klasycznego retreata.
Got it. Moving.
Nasze jednostki uciekają do bazy i dopiero tam można je...
Save yourselves!
O, strzelają się.
Building upgrade complete.
<clears throat> Dopiero w bazie można je zregenerować, uzupełnić i tak dalej. Graficzka wygląda całkiem ładnie. Jak na moją kartę i moje możliwości wygląda to całkiem nieźle. W miarę płynnie chodzi, bo mam 60 FPS-ów praktycznie stałe. Się chłopaki długo będą strzelać.
Orders?
Ja podeślę im tu wsparcie.
Keep it going.
Right away!
More
Teraz
Multiple enemies spotted.
sandbags to fill?
mogę przerwać. Budujemy drugi budynek, czyli workshop, gdzie będziemy budować nasze mechy.
Let's get to work.
More volunteers?
Tu w barakach w porównaniu do
Multiple enemy contacts!
o, moment, czekajcie.
Standing by.
Couldn't have run further if we wanted.
Moving out. Get to cover!
Oczywiście chowanie się za wszelkiego rodzaju osłony to też skocha.
Find cover! Contact!
Pewnie znacie.
Operating as expected.
Make it quick! Ah! Compliments of Polania! Ah! Finally!
Jednostki jak są blisko siebie, to spotykają się w zwarciu.
We're taking fire!
Dobra. Oprócz headquartersów, gdzie możemy przyzwać rezerwy.
Look sharp now.
Za oczywiście też żelazo i diesla.
It's not going our way, but hang in there.
Tworzymy sobie podstawowe jednostki, czyli inżynierów
We're Polanians, yeah! It's not too far.
Building finished.
Ah! Open fire! We're ready! Engaging target!
No sitting around.
Fall in.
i strzelców. To w barakach mamy więcej jednostek, takich jak działo polowe, mamy grenadierów i anti-armor gunnersów, czyli
We've lost a squad.
You name it, we'll build it.
przeciwpancerny oddział. Tu wysyłam kolejnych do wsparcia.
Mark your targets!
Did something break?
I mamy workshop. Na pierwszym levelu workshopu budujemy sobie dwa mechy. Jest to polski strażnik i śmiały.
Strażnik preparing for battle.
Enemy unit spotted.
Our walker.
New assembly area.
Oczywiście każdy mech ma swoje różne jakieś tam parametry. Niektóre są mobilne, szybkie do zwiadu, do szybkiej walki z piechotą. Inne już są pancerne, jako tanki działają bardziej.
Ready for orders.
No i strażnik moving. Tak wygląda ten mech. Kopci nam dieslem.
We've lost a squad.
Dwa działka. Piechota jest słaba dla takich mechów. Oczywiście oni są osłonięci, więc ciężko jest.
Multiple enemies spotted. We've lost a squad.
Graficznie wygląda to całkiem nieźle. Pojawił się drugi nasz mech. Jest to śmiały. On jest właśnie takim zwiadowcą, jak mówiłem. Szybko się porusza. Małe zadaje obrażenia. Jest bardziej zwiadowcą niż o.
Multiple enemies spotted.
Czyli mówię, bardzo podobne jest do Company of Heroes,
Still in one piece.
tyle, że zamiast czołgów mamy takie mechy. Ciekawe zastosowanie.
Ready to build armor.
Multiple enemies spotted.
Look sharp now.
Stać nas już, żeby zdeployować ten zestaw pierwszy.
The enemy is capturing our pump.
Polskim bohaterem jest Anna Kos, którą pokazywałem wam
The enemy is capturing our pump.
w kampanii. Z rzucaniem śnieżkami. Zaraz się wyłonią, to wam pokażę.
Tak to mniej więcej wygląda.
Our oil pump is lost.
Każda frakcja ma... O, przejęli nam oil pumpa.
There are Polanians who need our help.
No. Każda frakcja ma swoje specjalne mechy. Każde mechy mają jakieś swoje specjalne umiejętności i parametry.
I'm listening.
Mamy Annę Kos, ona jest snajperką, ma swojego towarzysza niedźwiedzia.
Right.
Jest, jak ktoś
Multiple enemies spotted.
Better use cover.
kojarzy, to jest jak Rexa z Miszą z World of Warcraft.
Be there soon. Can always use cover.
New orders for us?
Do tego mamy dwie jednostki,
Ready.
The
wyślemy tą
What you need?
enemy is taking
trójkę
Let's go.
our mine.
tutaj do obrony naszego Iron Mine'a.
Looks like a safe spot.
Możemy różnie ich rozmieszczać.
Right.
Najważniejsze jest chowanie się za barykadami. Ja bardzo chciałbym pokazać jeszcze jakiegoś mecha z drugiego tieru, ale nie stać nas jeszcze
Did something break? Our mine is lost.
I'm ready to go.
This pump can do better.
1, 2, maybe more.
na upgrade budynku.
Pressure steady. This pump can do better.
Zaraz ulepszymy sobie pompy.
Hi-ho!
O, jest już Anna, już snajperka chodzi.
Multiple enemies spotted.
O, dostał.
I've got him.
Preparing to engage.
Yeah!
Ale przeżył.
Every shot counts!
Tu mamy skill, żeby Wojtek...
The enemy is taking our mine.
O, ciekawostka. Ważna ciekawostka to... O, mechy do obrony, mechy do obrony. To niedźwiedź Anny nazywa się Wojtek. Gdzieś tam po internecie krążą legendy, na pewno czytaliście o niedźwiedziu Wojtku, który polskim oddziałom, jakiemuś tam oddziałowi polskiemu pomagał
Our mine is lost. Building upgrade complete.
na wojnie.
What can we do?
Ready to build armor.
Czy to jest prawda?
Building upgrade complete.
Tego się nigdy nie dowiemy.
I've got company.
Ale jest to jakieś tam puszczenie oczka
Uh-huh. Can always use... Steady!
We are listening. Gotcha.
do tej historii. Jest to puszczenie jakiegoś tam oczka.
Got him! Be quick about keep firing! Keep moving!
Oczywiście mechy się nie leczą,
A unit has become veteran.
ale nasi inżynierowie w bazie mogą je naprawiać.
Workshop reporting.
550, o, śmiały under attack.
We're ready to do whatever Polania requires.
Tu mamy śmiałego. O, wręcz tym bagnetem sobie dźga ich. Teraz poszedł strzał.
I knew it would turn out. I'm ready to go.
Mechy nie mogą przejmować tych
What's the plan then? We're on it.
punktów strategicznych, co minus.
Mine captured. Looks like a lot of them.
What you need? Looks like a safe spot. Be there soon. Sure thing.
Zgubiłem gdzieś jedną jednostkę, o, jest tu.
You have a target?
Podsyłam ją też.
Understood.
Przeciwnik już tu się na mnie czai, więc ja wysyłam moje mechy na niego.
You have a mission? Make every shot count.
The enemy is taking our mine.
Make every shot count.
Need something done?
Tu mamy Equip Tools, są łopatki, możemy ze zwykłych strzelców zrobić na przykład inżynierów z powrotem.
We can build more with this iron.
Did something break?
O, ulepszam workshop.
A better shop means better mechs.
Zaraz wam pokażę zaawansowane mechy, czyli te z wyższym levelem.
Tell me! I've got him!
Dobra, atakujemy. Jeszcze jest skill Anny.
This.
Snajperski, pyk. Jedna jednostka leży. Fajnie pali się trawa. Są ślady po rakietach. Od tych działek przeciwpancernych.
Every shot counts!
Użył retreata. Uciekają do jego bazy.
Better use cover.
My tu się schowamy
Multiple enemies here. Yes? Take cover! They're shooting at us!
za barykadą się ładnie schowamy. Będziemy trudni do trafienia. Szkoda, że nie włączyłem miejskiej mapki, bo na miejskiej mapce bardzo fajnie widać,
Operating as expected. Heads up!
What you need?
Enemy here!
jak uszkadzają się budynki, bo oczywiście można uszkadzać budynki.
You name it, we'll build it.
Jak większy mech wejdzie w budynek, to też go uszkodzi.
Building upgrade complete.
Tu mamy inżynierów, którzy pyk,
More Polanian assets are now available.
It'll be good as new.
mogą naprawić tego mecha.
You're the best, Wojtek.
Ready to build armor.
O, mamy ładnie ulepszony, duży zbiornik z dieselkiem. Ale nas na żadnego mecha nie stać. O, jest tur, najdroższy i największy z mechów. Na tura nie będziemy czekali i zbierali. Co tu mamy? Mamy śmiały strażnik.
That ought to do the trick.
Tu mamy mocny artylerii mech. O. Tu mamy łowcę mech hunter.
I've seen one of these jump a trench once. Haven't figured out how they did it yet.
Żółw. Mobile bunker. Build to carry. O, może nosić piechotę na sobie podczas walki i ma moździerz
All better now.
na tym, na wyposażeniu, więc ciekawy, ciekawy mech, aż go zbudujemy.
Multiple enemies spotted. Workshop reporting.
Zobaczymy, jak to wygląda.
Report here.
Fall in.
More volunteers? The enemy is taking our mine.
Nie stać nas na strzelców, idziemy bronić tego
I'm ready to go.
majna naszego. Zaraz pokażę wam kilka jednostek.
Extraction is ongoing.
Oczywiście grę macie za darmo, więc ściągajcie i testujcie ją sami.
I see a bunch of them.
Ja nie będę wam tutaj każdej frakcji, każdej jednostki pokazywał, bo to nie o to chodzi.
Objective secure.
Give us a target.
Ustawiłem wam łatwego i oczywiście Polanie, bo jesteśmy patriotami.
Tell me!
Hi ho!
A unit has become veteran.
Get this mine upgraded.
O, jest.
What's the next destination?
No, fajnie wygląda. Moździerz na daszku, działko takie.
Next stop, victory.
You name it, we'll build it.
No i możemy zapakować do niego na przykład inżynierów.
Never walk when you can ride.
Pyk, pyk, pyk. 5 miejsc ma.
Ready to serve
Inżynierowie ze środka powinni strzelać.
Building upgrade complete.
No i takie trzy mechy mogą już sobie iść, nie? Widać, że jest dużo większy od tych.
Building upgrade complete.
O, ten już niszczy płotki, jak idzie. Zobaczcie. Pyk się kamienie rozsypały.
Next stop, victory.
Nie ma mocnych. Oczywiście inżynierowie jeszcze tam mogą robić miny przeciwpancerne, jakieś druty kolczaste.
Strap in.
Takie przeróżne możliwości mają.
Building upgrade complete. Something break?
Dawaj, chciałbym tego łowcę pokazać albo tura. A może mocnego? A, dawaj mocnego.
Monster preparing to deploy.
Może... Mam trochę czasu, więc może tą rundkę zakończymy.
Wherever you need me.
To jest tylko łatwy bot w sumie, więc...
We'll get him.
I'm listening.
Więc tu nasza trójka bierze.
I can do that.
Idzie po to. Zbudujemy sobie jeszcze jednych, o.
Look sharp now. Engineers assembling.
Armored transport checking in.
Teraz wyrzucamy inżynierów do przejęcia budynku.
My guns are ready. What you need?
Mechy czekają. Ten powinien ładnie tu zrobić przejście, chyba się uda.
What's the next destination?
Yes! Targeting!
Pełen ostrzał.
They're shooting at us!
Fajnie, te pociski ich mijają, jak są za murkiem ukryci. Tam gdzieś rakiety walą w pole.
I've secured an iron mine. Kinda busy! Got him.
Standing by and ready to dig in.
Bear.
O, nawet uszkodzili trochę płotek. O, misiu zjadł jednego.
More oil for the Republic.
Just like Yannick showed me.
Just like... O, snajperski strzał. Temat wyjaśniony.
Can always use cover. Whatever helps.
Przejmiemy jeszcze tego oil pompa.
We are listening.
Wy się schowacie tutaj, będziecie bronić tematu.
Good spot. What is it?
Ty tak samo.
You're the best, Wojtek.
That will give us cover.
O, piękne zrobił przejście. Zobaczymy, czy taki budyneczek jest w stanie zniszczyć.
More sandbags to fill?
To przejmujemy.
Gladly.
What's the next destination?
Przejdzie przez niego, czy nie? O, przechodzi, pięknie. Zobaczcie, co zostaje z budynku. Jakby się tam piechota chowała, to elegancko miałby ją zadeptaną.
Strap in.
Ale to już jest taki wyższy mech, nie? To już się na bardziej zaawansowanym poziomie gry buduje.
You have a target for me?
Need something done?
One more pump for
O.
Elite armor standing by.
Polania.
Mamy tego. Jak on się nazywał? Mocny. Ma jakiś skill deploy unit.
Moving out.
Zaraz zobaczymy,
Digging in.
co to robi. A! O ja, zobaczcie, on się zakopuje trochę w ziemi i jest działem. Nieźle.
Mobilizing.
Teraz jest mobilny.
Workshop taking a strategic position.
O, możemy zbudować tura.
Tour heavy mag dispatch.
The pride of the Republic.
Duma Republiki.
All in good time to serve Polania.
Fajnie, fajnie. Ready to serve Polania. O, już jesteśmy na ich... Mają zaawansowane baraki.
Cover!
Chować się tutaj, no.
Orders! Cover! Move!
What's next? Stay low! Steady!
Elite armor standing by.
Nie wiem, czy ten tur się zdąży zbudować. Dawaj go tutaj od razu. Gdzie tu jest pole bitwy? No tu go.
New assembly area.
Enemies over here!
A my już idziemy dalej.
What's the next destination?
Retribution has come for Polania's enemies.
Wy wskakujecie do środka. O jest, wyszedł tur.
Just point me at our enemies.
Oj, to jest kawał bestii, co? Czekajcie.
Tour ready for battle.
Tur ready for battle. To jest kawał mecha.
Ready to obliterate Polania's foes.
Dwa duże działa wysokiego kalibru. Sam jest też ciężkiego pancerza. On pewnie idzie przez wszystko. Nic go nie zatrzymuje.
Repositioning to new location.
Największe budynki albo rzeki pokonuje bez problemu. No i graficznie naprawdę wygląda to całkiem nieźle. Zobaczcie, jak tutaj wszystko mu pracuje na nogach, jak on się porusza.
All better now.
Fajny. Fajny, ja bym chciał tylko jeszcze zrobić...
Did something break?
O nie, mamy limit jednostek.
New recruits?
Czyli wszystkich wam nawet nie pokażę.
Ready to serve Polania. Next up, victory.
Need something done?
Następny krok, zwycięstwo.
We're on it.
Wy to przejmujecie, wyjdziecie dalej.
What's the next destination?
1, 2, maybe more.
It could get bumpy. Tour ready for battle.
Zobaczcie, jak idzie przez budynek. Szybko obrót. O. Cegły się tylko sypią. Zaraz zbiorniki wybuchną.
Moving to target area.
O.
They're shooting!
Przepięknie.
Tour heading out. Just point me at our enemies.
Więc różnica w tych mechach też jest ogromna.
Who's a good bear?
Zobaczcie, jak wygląda tur w porównaniu do takiego na przykład śmiałego.
Let's keep moving.
To jak ojciec z synem.
Best not sit around.
Takiego mamy tutaj, o zobaczcie, God of War'a.
Ready for battle. Moving to target area.
Stary i młody.
Crush them all!
Yeah!
Oczywiście z innymi graczami to nie jest takie proste, że sobie przejdziemy i będziemy walczyć.
Every shot counts!
We're off to a good start.
I wygramy bez problemu, więc...
Steady!
O, ten fajnie ostrzeliwuje tymi moździerzami, widać pocisk leciał. Tu ma śmiało zasięg do tego, tego możemy zakopać.
You have a target for me? Deploying.
Zobaczymy, jak strzela sobie jeszcze z daleka. O, pyk. Piękny wystrzał. I lądowanie. Ładnie. Ładna dziura została po nim. No mówię, to jest szkoda, że te rozbudowy bazy są na tak niskim poziomie, bo to jest...
Ready to obliterate Polania's force.
Jeszcze chciałem zobaczyć, jak tur strzela.
Repositioning. Their orders are dust in the wind. It's about damn time. Wherever you need me. Yeah?
Długo przeładowuje te działa. Bardzo długo.
Moving to target area.
Workshop reporting.
Czy mnie będzie stać? Nie, już wam nie pokażę, bo mam full 40 na 40. To jest chyba maks tego, co mogę posiadać, więc zakończmy to, zaznaczamy sobie wszystkich.
What you need? No other way!
Kończymy ten meczyk. Jeśli dotrwaliście do końca, to bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawiajcie łapki w górę albo w dół.
But we've won!
Zależy, czy wam się podobało, czy nie. Subskrybujcie kanał i trzymajcie się. Na razie, hej, hej.